Użytkownik Dextish chciałby wiedzieć, czym różnią się benzyna 95-oktanowa i 98-oktanowa. Najprostszą i najbardziej oczywistą odpowiedzią jest liczbą oktanową. Dlatego dzisiaj opowiem, czym jest ta liczba i od czego zależy. Liczba oktanowa jest wielkością charakteryzującą jakość benzyn. Ponieważ bardzo długo wpajano mi to na studiach, to chcę zaznaczyć, że benzyny i paliwa to są dwa zupełnie różne pojęcia. Znaczeniowo paliwo jest określeniem szerszym, to znaczy każda benzyna jest paliwem, ale nie każde paliwo to benzyna. Bardzo łatwo to zapamiętać, przywodząc sobie na myśl olej napędowy, który oczywiście jest paliwem, ale jednocześnie nie jest benzyną. Tyle jeżeli chodzi o formalności, teraz przechodzimy do rzeczy. Silniki benzynowe napędza spalanie i zależy nam na tym, aby ten proces był jak najłagodniejszy, bowiem wówczas silnik narażony jest na mniejsze przeciążenia i pracuje płynniej. Jednak w czasie sprężania mieszanki benzyna-powietrze może dojść do lokalnego przedwczesnego zapłonu. Określamy go mianem stuku. Liczba oktanowa określa nam właściwości przeciwstukowe benzyn, to znaczy im ona jest większa, tym mniej niekorzystnych stuków powinno powstać podczas pracy silnika. Liczbę oktanową określa się porównując właściwości paliwa z wzorcową mieszanką sporządzoną z N-heptanu, który ma liczbę oktanową równą 0, i izooktanu, którego liczba oktanowa wynosi 100. Innymi słowy, liczba oktanowa 98 informuje nas, że paliwo ma takie właściwości jak mieszanka zawierająca 98% izooktanu i 2% N-heptanu. Ale uwaga, nie oznacza to, że benzyna zawiera dokładnie 98% izooktanu, bowiem prawdopodobnie, a raczej na pewno, jej skład jest zupełnie inny. Ona ma tylko takie właściwości jak owa mieszanka wzorcowa. Kolejny ciekawy fakt, na który należy zwrócić uwagę, to taki, że benzyna może mieć liczbę oktanową większą niż 100, na przykład LPG mają zwykle liczbę oktanową rzędu 110, jak również mniejszą niż 0. Generalnie liczba oktanowa jest tym większa, im więcej krótkołańcuchowych węglowodorów zawiera benzyna. Jej wzrostowi sprzyjają także obecność związków cyklicznych, aromatycznych i silnie rozgałęzionych. Można ją podnieść, dodając do mieszanki związki zawierające tlen, np. eter metylotertbutylowy, lub też przeprowadzając tak zwany reforming benzyn. Na koniec ważna informacja dotycząca związku między mocą a liczbą oktanową. Otóż silniki są budowane z myślą o konkretnym rodzaju paliwa i nalanie benzyny 98 do silnika dedykowanego tej 95-oktanowej wcale nie oznacza, że osiągnie on większą moc. Ba, zwykle rzecz ma się wręcz przeciwnie, bowiem większa liczba oktanowa oznacza mniejsze ciepło spalania, a przez to mniejszą energię spalania paliwa. Każdy, kto jeździł tym samym samochodem na gazie, który ma liczbę oktanową około 110 i benzynie, która ma zwykle poniżej 100, wie, o czym mówię. Dlaczego więc w wyścigach samochodowych stosuje się paliwa wysokooktanowe?
Bowiem silniki w takich autach są przystosowane do pracy pod dużo większym obciążeniem i sprężanie mieszanki paliwo-powietrze odbywa się do dużo większych ciśnień. W takich warunkach jest większe prawdopodobieństwo powstawania stuków, które obniżałyby moc silnika, dlatego po prostu stosujemy paliwa, które silniej im przeciwdziałają, a są to oczywiście benzyny wysokooktanowe. Analogiem liczby oktanowej dla olejów napędowych jest liczba cetanowa, która określa łatwość samozapłonu mieszanki. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało je nam wysyłajcie. Nie możemy obiecać, że na nie odpowiemy, ale naprawdę się postaramy. Tymczasem nie zapominajcie, że mamy też Facebooka. Do zobaczenia.